Cześć, witam was wszystkich. Ja jestem Tomek i zostałem tutaj nadwornym mechanikiem chyba. <laughs> Będziemy naprawiać T-25 Władka. Będzie tutaj trochę modyfikacji, bo będzie montowane wspomaganie. Będzie zmieniana pompa od hydrauliki i jakieś tam takie bieżące serwisy. Sytuacja wygląda teraz tak, że na początku dzisiaj jest taki filmik z przygotowania, bo jak widzicie, jest tutaj totalny rozpiernicz do kwadratu na dodatek, więc tutaj wszystko trzeba wczyścić, trzeba te plandeki, które są, wyjechać z nimi na chwilę, je wysypać z tego piasku, trochę wyzmiatać i przygotować wszystko tak, jak ma być. Demontujemy tutaj całego tura stąd i demontujemy glebogryzarkę, żeby mieć po prostu dużo miejsca dookoła ciągnika, żeby móc wszystko robić kulturalnie. Tu jest jak jest, jak jest. I też to nie jest tak, że ja o tym ciągniku cokolwiek wiem, bo nic nie wiem. Tylko gdzieś tak moje zmysły mechaniczne mi podpowiadają, że niektóre rzeczy, które myślę, mogą być dobre. Jest ten... O! No to porobili my, że tak powiem. Dobra, zobaczymy. Raczej nie ma co się stać. Coś tu się dzieje. <laughs> Mówię, że akumulator strzeli. Dobra. Leci chyba na zworze. Albo jest tak rozładowany. Moment. Więc udało się. Się okazało, że kable na akumulatorze są obrócone. W sensie kolorami. Więc jechaliśmy na zwarciu, teraz jest tak, jak ma być. Więc wyjeżdżam i wszystko rozpinam.
Takie! Kurczaki! Aj, aj, aj!
I tutaj hyc. Potem dwie osoby i do góry jedna podniesie i się wszystko przypnie. No i dobra, niech se tak balansuje, a my jeszcze ściągamy teraz glebogryzarkę i jedziemy sprzątać garaż. Dobra, to trochę waży. <laughs> Strzykawka spadła. Troszkę inaczej. Hyc. To też wyciągniemy. I sobie założymy je tak. Jedna. Tak to mniej więcej już wygląda. Plandeki tutaj rozłożone. Ciągnikiem wjadę do tyłu, ponieważ będziemy działać głównie przy hydraulice i z przodu. To żeby tutaj od strony warsztatu mieć sobie pełen dostęp do wszystkiego, żeby nie biegać dookoła cały czas. Zostało mi jeszcze wyczyścić tutaj zwrotnice, bo są zawalone.
I tak. Tutaj jeszcze przygotuję troszkę miejsca. Te opony poprzekładam tam w kąt, żeby tutaj było pełne przejście. Trochę placu. I myślę, że to będzie troszkę przygotowane już bardziej. Później rozbiórka podłogi czeka mnie. Więc tutaj trzeba tak ogarnąć się, żeby to wszystko sobie potem układać na miejsce. Będziemy tutaj z hydrauliką dosyć dużo działać. Z hydrauliką przede wszystkim chyba będziemy działać. No tutaj kurczaki połamam lawę, będę musiał to kupić zaś. Więc wszystko tak preparujemy, żeby było, ale już ciągnik stoi, jest miejsce. Powiem wam, dużo lżej kierownica chodzi. Bez tego obciążenia całego, jak on nie jest taki dosadzony. Naprawdę bajka. Jedzie się dużo, dużo wygodniej. No i taki ciapek jak był na początku praktycznie. Jeżeli by to jeszcze zdemontował tą ramkę, to znowu wracamy do takiego małego ciągniczka. No, dalej jest mały, ale tak, tutaj będzie tutaj? Czy tutaj? To będzie zamontowane wspomaganie jeszcze do tej całej belki tutaj. Tak jest. Tutaj będzie zamontowane całe wspomaganie. I z tego co wiem, to będzie tutaj i tutaj. Pod spodem siłownik. I tutaj będzie na froncie pod spodem całe wspomaganie zamontowane. No przy świcie nie stracimy, bo i tak jest to już. No i tam maszyny, nie maszyny. A to czekamy na paczkę. Na razie wszystko preparujemy, przygotowujemy pod właśnie tutaj robotę, żeby to fajnie szło. Teraz się biorę tutaj za porządek już timelapse z GoPro i jedziemy z tematem. I dobra, sytuacja jest taka, że tutaj już właśnie zostało ogarnięte trochę. Tu za bardzo też nie rozrzucam, nie wrzucam rzeczy, ponieważ każdy ma coś i nie chcę wchodzić w jakieś tam problemy, więc tutaj sobie wyczyściłem stolik, zrobiłem kawałek miejsca, żeby pokręcić śrubkami, jak coś będzie trzeba rozebrać, wyczyścić, żeby mieć takie miejsce, czyli tutaj biureczko te jest przygotowane na to i będę powoli się zabierał za podłogę, żeby to wszystko rozebrać. Ten dywanik tutaj, pedał. Ściągniemy dywanik, ściągniemy tą tutaj, z czego co pamiętam, to były dwie części podłogi. Przód i tył, tak? Przód. Dotąd. Żeby mieć dostęp do pompy, potem do kolumny, bo tę kolumnę trzeba będzie całą rozebrać do wspomagania, do orbitrola, który będzie montowany na dole, więc to wszystko trzeba tutaj będzie trochę poprzerabiać, bo ona chyba pójdzie z tego co kojarzę do góry, więc biorę się za robotę tutaj. I tak, blacha odkręcona. Teraz trzeba ściągnąć. Nie wiem, czy w tym celu. No trochę tu brakuje, żeby wyjechać. O, troszeczkę. I jak na załączonym obrazku, skrzynia została ściągnięta, znaczy skrzynia, tutaj podłoga została już rozebrana. No, z wszystkiego oczywiście. Już nawet łyżeczki. No więc tak, myślę, że takie przygotowanie, no nie będę tu czyścił jakoś tego specjalnie, bo to jest bez większego nawalec, tylko na razie pod ciągnikiem, a tego bym nie chciał. No jeszcze jutro przyjadę pewnie coś działać dalej, to wtedy, bo czekamy na paczkę cały czas, na kuriera. A kto zapomniałem ściągnąć, musiałem na szybko zdemontować, bo podłoga nie chciała zejść, więc tutaj są wszystkie części zdemontowane. Jutro kupię taki pojemnik sobie, kuwetkę na to, żeby wszystkie te rzeczy mieć w jednym miejscu, bo teraz będziemy robić potem, to żeby mi tu nie leżało, nie zawadzało, żeby było w czystym miejscu. Można ten podłogi, tutaj dwie i tutaj podemontowane. O, tak nie ruszysz. <laughs> Pompa będzie też do wymiany, więc tutaj fajnie zrobione jest miejsce. Będzie można sobie pogrzebać bez najmniejszego problemu. Tak, tutaj hyc, hyc. Tutaj przewody. Tam tur stoi, więc wszystko przygotowane. Tutaj tą jedną belkę, jak będziemy już wymieniać akumulator, to jedną z tych belek, pewnie tamtą, zdemontujemy. W sensie ponad poluzować pewnie starczy na jednej śrubie obrócić, żeby dostać się do akumulatora, bo tutaj nie ma miejsca na akumulator, żeby go wyciągnąć.
A chyba z tej strony będzie korzystniej. To tylko poluzować. Tutaj jedna śrubka, hyc, to się odsunie i wyjedziemy sobie z akumulatorem bez problemu z tego miejsca. Nie ma części, więc ja dalej nie rozbieram, nie działam, bo chcę wiedzieć, co przyjdzie, żeby po kolei wiedzieć, co mam rozbierać, żeby tutaj nie wyciągnąć za dużo, za mało, będę wiedział, czy mam uszczelkę, czy nie mam uszczelki. Też kolejność takie, chcę złożyć to w jeden dzień, czyli coś rozebrać, coś złożyć, coś rozebrać, coś złożyć. I taki tu mam plan, tu dodatkowy zbiorniczek, bo oleju było mało do przyczepy i do tura, więc jest dodatkowy zbiorniczek. No przyczepa, bo przyczepa ma siłownik jednostronnego działania, czyli olej wypływa i wraca, wypływa i wraca. I tutaj został dołożony, tata tak sobie wymyślił w taki sposób. To są kątowniczki przyspawane, przykręcone. I dzięki za obejrzenie, zostawcie suba, jeżeli chcecie być na bieżąco, bo jako że teraz się trochę wszystkim poukładało w miarę i mamy czas, to będziemy nagrywać tutaj. Ja będę pomagał dla taty nagrywać. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zawsze ktoś coś będzie chyba nagrywał, tak mi się wydaje, że gdzieś tam raz na 2 tygodnie przynajmniej coś się pojawi. Jeżeli chcecie tak być na bieżąco, to zapraszam do subskrypcji. Będzie nam niezmiernie miło i do zobaczenia następnym razem w drugiej części, trzeciej. Zobaczymy, jak pójdzie, będziemy wspomnę montować. Będziemy tutaj szykować oleje jakieś, dolewać jeszcze, będzie wymiana pompy, więc tego będzie. Do zobaczenia i cześć. I w międzyczasie jeszcze wam pokażę. Tutaj jest piwnica. Piwnica, w której stał piec. Będzie stał piec, tylko nowy. I tu właśnie cała kotłownia będzie szykowana, żeby się działało wszystko. Tutaj musieliśmy wywieźć, wykopać. Tu jeszcze jest wylewki troszeczkę, więc mniej więcej 1,20 m, nawet 1,20 m, około 1,30 m musieliśmy wykopać dół. Tutaj oczywiście te murki oporowe, to wszystko też stąd musiało cała ta ziemia wyjechać. Są wylane murki oporowe, żeby się tutaj wszystko, to całe sklepienie nie zawaliło. I tak, tutaj będzie piec. Tu będą chyba dwa bufory. Nie wiem, jak tutaj tata ma w planach. Tu czekamy już tylko na hydraulika, żeby to wszystko ładnie poogarniał, bo jest jak jest.